Cześć, witajcie, z tej strony Umierasz. Dzisiaj chciałbym wam pokazać Discorda, na którym macie masę skryptów do Minecrafta. Yy, na przykład jak na kopanie na sześć trzy trzy, yy, na wyrzucanie z itemami, na kopanie w tle. Tutaj macie też na yy, kopanie pięć trzy trzy, macie nakładkę yy, do, na kill, napraw kill off, na repaira. Tutaj macie też na Dragona, na yy, efekty, na zmianę seta, na skrypt na wędkę, na puncha, na śnieżkę. Tutaj macie też zakładkę inne. Tutaj macie na przykład na y, jabłka, na jedzenie w biegu, yy, łowienie ryb. Yy, tutaj macie na Matewa, Lab M C, skrypty na podlewanie. No i co, teraz wam pokażę parę z tych, yy, tych, ten, tych yy, skryptów, jak one działają mniej więcej. Yy, najpierw weźmiemy sobie na liście i na jedzenie w biegu, więc co, widzimy się już, jak będę w Minecrafcie. Dobra, jak już jesteśmy w Minecrafcie, to musieliśmy sobie tak, włączamy sobie ten skrypcik. Jest on tutaj, sobie go odpalamy. Sobie bierzemy przycisk do zbindowania. Ja sobie go wezmę pod F-ką, pod F-ką, dłużej sobie napiszę, nie jest, no, nie ma to znaczenia. Tutaj pod jedynką, dwójką, Q dwadzieścia, tutaj sto pięćdziesiąt. No, zapisujemy to sobie. No i co? Jak już mamy na przykład uciekamy przed jakimś typkiem, klikamy sobie szybko F. Jadą nam, uciekamy dalej. Znowu nam na przykład spada, klikamy sobie F. Klikamy dalej, dalej, dalej. Teraz nie udało się, znowu klikamy dalej. No, tak to wygląda. To nam w szamie. To jak na przykład tak uciekacie, macie za sobą na przykład całą gildię czy coś takiego, to wpierdalacie takie coś. Macie, no jest git. Teraz wam pokażę następny skrypcik, ten sobie już wyłączamy. Następny skrypcik jest na, na liście, więc co, ja już sobie przygotuję wszystko i zaraz wam go pokazuję. Odpalamy sobie ten skrypcik, ja już mam go tutaj odpalonego, jeszcze raz go odpalę. Jest on tutaj. Dobra. I co? Podchodzicie sobie, musicie mieć na pierwszym slocie nożyce, na drugim e, liście. Klikacie sobie, klikacie F osiem. On tutaj zbiera, o kur... Ale nie wyszło. Dobra. No i co? I to, to tak wam będzie dropiło. Niestety jestem na singlu, więc tutaj nie, nie dropi nam liście. Na serwerach B P będzie to działało w ogóle. I teraz wam pokażę drugi, trzeciego skrypta, jest na Watera. No i co? I dobra, i załóżmy, że bierzecie sobie na przykład, uciekacie przed typkiem. Yy, I co? Teraz sobie ustawimy szybko jeszcze skrypta. Bind pod F-ką sobie wezmę. Slot wody, slot miecza macie pod y, szóstką, tak jak ja mam ustawione. To sobie możecie sami ustawić, jak chcecie. Mam to tak ustawione. O. Kolejne. Tam sobie ten. Woda. O.
Tak to wygląda, nie? Dzięki za oglądanie i zapraszam was na tego Discorda. Zostawcie łapki, łapki w górę, suby, bo już zbliżamy się prawie do tysiąca subów. To w sumie dziękuję za, za taką aktywność u mnie na y, kanale. Jeszcze raz zapraszam was na Discorda w opisie i